Tak, zadzwonię. To teraz daję babcię.
Powiedziała Aurelia bez tchu, przekazała słuchawkę i odsunęła się na bok pod ścianę. Tymczasem babcia ujęła się pod bok, stanęła bojowo na rozstawionych nogach i zaatakowała syna wprost.
A ty co, he? Kiedy przyjedziesz odwiedzić dziecko? Bo matki to ci już ta twoja Monika odwiedzać nie da. Co? Ja się czepiam? Nie, ja się nie czepiam. Ja tylko tego wszystkiego nie pochwalam. Cicho! Nie krzycz! Jak to, jakie mam prawo? Prawo matki mam! Widzę, co ty robisz ze swoim życiem. No to ci mówię, co widzę. Co w tym dziwnego?
Ton jej głosu stał się zapalczywy, a kiedy na chwilę umilkła dla nabrania oddechu, ze słuchawki dobiegł podobny w tonacji głos ojca. Babcia przerwała mu z mocą.
A Orelka zostanie u mnie! Jak długo będzie chciała! Mogłaby tu nawet chodzić do liceum, do sióstr. To nie jest dobrze, że dziecko żyje w takich warunkach jak te wasze.
Palnęła i nagle ze zdumieniem odjęła słuchawkę od ucha, spojrzała na nią, potrząsnęła.
Poszedł sobie.
Powiedziała rozzłoszczona.
Uszy bym mu oberwało. Dalej, Orelka. Chodź do domu. Zrobimy sobie dobrą kolacyjkę.
A ponieważ Aurelia, drżąc na całym ciele, jakoś nie mogła ruszyć się z miejsca, babcia wzięła ją jak dzieciaka za rękę i potrząsnęła po prostu za sobą, przez przejrzyste fiolety zmierzchu czające się w powietrzu. Poszły razem, bez słowa, w stronę białego domku z niedużymi, ciemnymi oknami. One też wkrótce miały się wypełnić ciepłym, żółtawym światłem, oznaczającym bezpieczeństwo, własny kąt, chleb z masłem, gorącą herbatę w fajansowym kubku i talerz jajecznicy ze skwarkami. Bo to właśnie było na kolację.
A po kolacji pomyły kubki i talerze, usiadły sobie w kuchni przy stole i powoli rozmawiały. Każda zajęta swoją robotą. Babcia haftowała, Aurelia rysowała wzory. Głośno, spokojnie tykał zegar na półce kredensu, a jego czarne wskazówki ujawniały, że wciąż o odrobinę mniej czasu pozostaje dla każdej z nich, dla starej kobiety i dla młodej dziewczyny. I że ich przyszłość kurczy się nieustannie, po trochu i nieubłaganie. Aurelia szybko odwróciła oczy od zegara. Żarówka rzucała stożek światła ograniczony metalowym rądkiem pod sufitem. Żółty blask oblewał lśniącą głowę babci z nitką przedziałka idącego przez czarne włosy i kończącego się na szerokiej, mocnej wypukłości czoła. Czarne krechy brwi łączyły się z cienistymi dolinkami oczodołów, a dwa jednakowe cienie podkreślające kości policzków rysowały kształt babcinej czaszki.
Nie umiem sobie z tym poradzić.
Wyrwało się Aurelii. Babcia przygryzła nitkę dużymi, mocnymi zębami.
Z czym dziecko?
Spytała, spoglądając spod szkieł.
Ze śmiercią. Z tym, że naprawdę wszyscy musimy umrzeć.
A no pewnie, że musimy.
Spokojnie odpowiedziała babcia.
Podaj no mi ten biały kordonek.
Spojrzała bystro na wnuczkę i dodała.
Kto się urodził, musi umrzeć.
Poprawiła okulary energicznym ruchem i dorzuciła po chwili od niechcenia, nawet nie wiedząc, jak silnie jej słowa zapadają w serce Aurelii.
Różne nam Pan Bóg daje zadania w życiu. Umieranie też jest zadaniem. A że każdy ma coś do zrobienia na tym świecie i po to się rodzi, więc trzeba się posunąć, żeby dla innych też było miejsce. I tak już jest tłok. No. Tak to już jest, Orelka, tak to już jest. I to jest bardzo dobre. Nie ma się co boczyć, nie ma się co bać.
Dobre? Nie, babciu. To jest bardzo smutne.
Bardzo? Nie, nie. Nie tak bardzo. Tak już musi być i już. Nic tu nie wymyślisz.
Babciu, nie umieraj.
Babcia odłożyła szycie i przechyliła się przez stół, wyciągając ręce. Aurelia złapała się ich oburącz, ścisnęła mocno.
Jeszcze mi nie spieszno, jeszcze nie czas.
Powiedziała babcia.
Jeszcze sobie potańcuję na twoim weselu. Jeszcze nawet i twoje dzieci będę chować.
Trwały tak z wyciągniętymi rękami, złączone uściskiem, patrząc na siebie oczami w tym samym kolorze. Dłonie babci były duże i mocne. Aurelia miała wrażenie, że z nich przepływa przez jej własne ręce nie tylko ciepło i siła, ale coś więcej. Przez chwilę miała wrażenie, że ona sama, bezkrwista, zziemnięta, biała jak lód, napełnia się stopniowo kolorem, radością i życiem.
Ciężko jest stracić matkę, ja to wiem.
Powiedziała babcia.
A na ciebie za wcześnie to przyszło. Ale co robić? Stało się. I teraz musisz sobie poradzić.
Jak, babciu?
To się jeszcze okaże. Najlepiej jest człowiekowi wtedy, kiedy nie myśli o sobie.
Nie o sobie, więc o kim?
O tym, kto go najbardziej potrzebuje.
Mnie nikt nie potrzebuje.
Nieprawda? Twój tata cię potrzebuje.
Nieprawda, babciu.
A ja ci mówię, że tak. On tego sam nawet nie wie. A ja to wiem.
Nie, babciu. Nie potrzebuję. Zostawił mamusię i mnie.
Bo mu się zdawało, że będzie miał lepiej. A nie ma. Jak się chce zmieniać swoje życie, to nie trzeba zmieniać tego, co jest naokoło, tylko to, co się ma w środku. Rozumiesz?
Nie bardzo.
No to patrz. Jak cię boli ząb, a ty pojedziesz nad morze, to czy ząb wtedy przestanie cię boleć?
Nie.
A kiedy przestanie?
No jak go wyleczę.
No więc widzisz, to o to chodzi. A twój tata tego nie rozumie.
A co boli tatę, babciu?
Wszystko go boli. On się wiele nie zmienił od dziecka. Jak był mały, też był taki złośnik. Naozrabiał, napsocił, a potem nie umiał się przyznać do winy, nie umiał przeprosić. Tupał nogami albo się zaciął i nic nie gadał. Do dziś mu to zostało.
Babcia podniosła się i ziewnęła.
Oj, tak, tak.
Powiedziała.
Czas do łóżeczka.
Zwinęła szycie i odłożyła je do koszyka, po czym podeszła do siedzącej jeszcze Aurelii i pocałowała ją w głowę.
A ty pamiętaj, bąku jeden, że babcia też cię kocha i potrzebuje.
Powiedziała.
Jazda spać!